Siemanko, z tej strony znowu Alloc. I znowu ten drugi.
O kim mówisz?
O tym pedofilu, dobra, chodź.
A.
No, dobra, jest jeszcze też Duszek.
No cześć.
No. Kolejny taki nasz leśny vlog. Pewnie jeden z ostatnich, <laughs> drugi i ostatni.
1 z 10.
Jeden z 10. Nie.
Nie no, żartuję.
Dobra. Chcieliśmy pogadać o nowych i bieżących.
Przecież się posikam, jak będziemy nagrywać te <laughs> pajacyki.
A, właśnie, będziemy zaraz nagrywać pajacyki, ale ci. No.
Nie.
<laughs> Dobra. Chcieliśmy poruszyć temat serii ogólnie na YouTubie, jakie będą, jakie są. Nie?
Tak.
Ogólnie o harmonogramie.
Nie wiem, kiedy się ukaże ten vlog. Mam nadzieję, że jak najszybciej.
Ten się pojawi dosyć szybko, więc...
Tak. Kurwa, to.
Duszek się boi iść dalej w las, bo on się zgubi po prostej drodze.
Tak.
Czubek, czubek.
Mamy nadzieję, że będziemy nagrywać dalej.
Ała, już mnie ręka boli.
Chuj cię boli.
Ciebie nie boli, bo go nie masz.
<laughs>
<laughs> Dobra, co do tych serii.
To duszny sezon.
Duszny sezon, Boże, duszny survival.
Co dusznym sezonem? Chyba kończymy go niebawem.
No w sumie już mamy dosyć sporo nagrane. Nie wiem, ile tam teraz odcinków wyszło, chyba 11 wrzuciłem, tak?
Tak, coś tak myślę.
No to myślę, a mamy nagrane chyba zdaje się 17.
I teraz tak.
Nie no, w sumie jeszcze mamy dosyć sporo tam do roboty.
Ważna informacja. Nagraj mnie, żeby... O, bardzo ładnie.
Aż, czekaj, aż złapię, no.
Koleżanki i koledzy, bardzo ważna informacja. Kończymy nagrywanie z LS-em 15 i LS-em 13.
Nawet ja w to nie uwierzyłem. Nie słuchajcie go, <laughs> nie kończymy, ale dobre. <laughs> No, nie no, dobra, zacznijmy od tego dusznego sezonu faktycznie.
Na Prima Aprilis można zrobić.
Tam mamy jeszcze sporo, sporo do roboty mamy, bo przecież jeszcze nawet chata nieskończona, a już jest 17 odcinków.
Jeszcze kurwa tam creepery wybuchają.
No właśnie, klipery nam wybuchają. Nie no, dobra, tam myślę, że tam będzie dobijemy spokojnie do 30 odcinków, bo to przecież 10 minut odcinek to jest...
Ty, chodzę jak papież.
Tylko czapki ci brakuje. Jak to się nazywa ta czapeczka?
Piuska.
Piuska, no. Co tam dalej następne? Dobra, serię z LS-a 13. Z LS-a 13 rozpoczęliśmy serię Ursus Power. No i ona będzie tam dwa odcinki w tygodniu będziemy wrzucać. Mieliśmy wrzucać jeden, ale dosyć fajnie się to przyjęło, więc...
O, naleciało mi tak koszulkę.
<laughs> Nie. Dobra, idziemy, bo zaraz aparat pochlapiesz i dostaniesz w pierdzie od ojca. No.
Wyschnie.
I dosyć fajnie się to przyjęło, więc...
Chodź, chodź.
<laughs> Tak, fajnie się przyjęło, więc będziemy wrzucać dwa odcinki tygodniowo.
Chodź, chodź. No chodź.
Tu mam twój aparat.
Chodź.
Frajer. No.
Wracamy.
Wracamy. Idziemy, najwyżej nie będzie nas widać. Czekaj, zobaczymy, czy będzie nas widać. Chyba tak, będzie nas widać. Teraz.
Widzowie powiedzą, że nas widać.
<laughs> No, fajnie.
No.
Dobrze wiedzieć już wcześniej. No.
Tu...
Co?
No to chyba było na tyle z tego odcinka.
Nie no, jeszcze LS15. Nie powiedzieliśmy o LS15.
A. No to moim zdaniem, tak jest moje zdanie, nie wiem jak twoje.
O, on nie ma zdania, ale dobra, no.
Moim zdaniem sezon 7 jest trochę ciężki.
No jest ciężki do nagrywania faktycznie. Trochę słabo do... Znaczy nie, bo w sumie modów mamy dużo i dobrze jest dobrane to wszystko do siebie, tylko ta mapa jest strasznie uciążliwa.
Tak.
No i nie ukrywam, że to się ciężko nagrywa. Porównywalnie ciężko się nagrywa do tego, co nagraliśmy piąty chyba, nie? Ten na Belgii Profond.
Tak. Piąty? A szósty jaki był?
JD.
Faktycznie, sorry.
No.
Moim zdaniem trzeba trochę odświeżenia. Odświeżenie to mam na myśli zacząć polską wieś, bo polska wieś jest mała.
Łatwo się to ogarnia poza odcinkiem, nie musimy tak dużo czasu tracić. Jeszcze teraz...
Kupi się ten największy New Holland, teraz się przejedzie.
Tak, jeszcze przede mną sesja egzaminacyjna, także mam teraz praktycznie 2 tygodnie bardzo ciężkie.
Aparat niżej, wyżej, znaczy się.
Bardzo ciężkie 2 tygodnie będę miał przed sobą, więc muszę to jakoś ograniczyć nagrywanie, a na polskiej wsi właściwie ograniczamy się tylko do nagrywania i plus jakieś 10-15 minut na ogarnięcie odcinka do końca. No więc myślę, że w LS-ie 15 pojawi się niedługo właśnie seria polskiej wsi też, tak jak w 13.
Mhm.
I las oczywiście, który leci nadal. I będą 2 odcinki lasu, 2 odcinki serii z polskiej wsi. Czyli już ogólnie LS-a mamy 6 odcinków tygodniowo, tak?
Mhm.
Raz łącznie. 2 tu, 2 tu i 2 w LS-ie.
No będzie. To dużo.
13 znaczy, nie chodzi mi o to.
Znaczy ty to masz ten, ty masz to bardziej gorzej, bo ty prowadzisz kanał, prowadzisz Facebook, nie, Facebooka to ja prowadzę.
Facebooka prowadzimy wszyscy.
Pierdol się. <laughs>
Ty tam jesteś gościem.
No pewnie. Myślę, że to ty, bo ty nagrywasz dwa odcinki z trzynastki, ty się wkurzasz.
<laughs> Dobra, staniemy sobie tutaj, dokończymy to.
Ty... Tak, to może się odbić, może.
No, w sumie będzie nas lepiej widać te wszystkie twoje syfy.
No.
Patrzcie. <laughs> O Boże, jak to wygląda z tyłu, jak będzie jakiś murzyn ospermił. Dobra, no chodź tu.
No idę, pędza.
No. I jeszcze o jednej serii chciałbym powiedzieć. O serii... Ej, właśnie. Co?
No to serio, kontynuuj.
No, kontynuuję.
No rób, kontynuuj, ja to...
Patrzcie na tego czubka. <laughs> Dobra, chodzi o serię z Need for Speeda, który niedługo <laughs> wychodzi.
Bum!
Boże, na targach E3 już go chyba przedstawili. Trailer wyszedł. Małe dzieci idą, będziemy gwałcić. I ty to pedofil!
Kurwisyn!
Dobra. I ten... <laughs> Dobra, i tego co?
No dobrze, mów, mów, mów.
No. I tego Need for Speeda właśnie chciałbym nagrywać. Mam nadzieję, że on się przyjmie, bo to kupuję preorder, także będę go miał w dzień premiery i w dzień premiery już będą pierwsze odcinki z niego. Będę go przedstawiał, ogólnie prezentował, więc mam nadzieję, że to jakoś chwyci. No do tej pory jeszcze tam puszczałem serię takie jak ETS. ETS myślę pojawi się dopiero po wakacjach z powrotem. Będziemy kontynuować serię i Skandynawię sobie oczywiście zakupię.
A to kupisz Skandynawię.
ETS jest ponadczasową grą, także się nie znudzi.
Tak, dokładnie. Jak się doda jeszcze fajne mody, no to...
A jeśli się... Tak, jeszcze... No właśnie, może zrobię serię jakoś na modach. Dawno nie grałem.
Ja wam teraz pochwalę się mocy ciężarówki amerykańskiej, zajebista swoją drogą. Bardzo przyjemnie mi się ją jeździ.
Dobra. I co? I co jeszcze tam mamy te mechaniki, symulatora mechaników ciężarówek, tych samochodów. Samochody jeszcze tam pojawią się jakieś 2-3 odcinki z tuningu, a w ciężarówkach pojawi się może jeden odcinek tylko prezentujący ogólnie tą samą grę. Ponieważ jest po angielsku i ciężko się gra, jeżeli nie zna się tych wszystkich części mechanicznych, wiadomo. Niestety nie jestem mechanikiem, więc nie ogarniam dokładnie, co tam jest.
Na samouczku.
I coś jeszcze? A, i symulator farmy ten polski 2015. Z niego tak jak jest, czyli jeden odcinek na 2 <laughs> tygodnie w niedzielę.
Tak.
Bo tak się pojawiają w sumie, nie?
Mhm.
Nie co tydzień, tylko co drugi, więc myślę, że tak zostanie. Ewentualnie jeden co tydzień, jakby się zdarzyło wrzucić, to raz na tydzień będzie w niedzielę zawsze. Można by na niego oczekiwać. To wszystko?
Tak, to było wszystko, na tyle.
Dobra, to do następnego. Trzymajcie się, cześć.